Pobierz numery seryjne swoich urządzeń ze strony Oculus. Numer umieść na załączonym szablonie i wydrukuj na papierze samoprzylepnym. Odsłoń numer seryjny okularów. Znajdziesz go po lewej stronie gogli. Gdy masz już widoczny numer okularów, naklej naklejki z numerami na ich front, pilnując, aby naklejka nie zasłaniała kamer. Połącz okulary oraz tablet do jednej sieci. Podejdź do uczestnika szkolenia, który wymaga wsparcia. Uruchom na tablecie aplikację Meta Oculus i rozwiń listę urządzeń. Odczytaj z frontu urządzenia numer seryjny. Znajdź dane urządzenie na tablecie i kliknij Transmituj. Teraz widzisz obraz z gry uczestnika i możesz podpowiedzieć mu, co powinien zrobić. Powtórz procedurę z kolejnymi osobami potrzebującymi pomocy.